O, siema.
Ja tu musimy iść do prasy.
No, w banku chyba mamy teraz z 500, jak się nie mylę, tak?
No. 500? No, czekaj, zobaczę.
Dobra.
Tak, 500. Dobra, jak musimy iść do prasy.
Dobra,
Dobrze, że blisko mamy prasę.
no, no, no. Poczekaj, muszę odblokować.
Otwieram drzwi.
Dobra.
Dobra.
Zamkniemy w razie gdyby. I dobra.
Dobra, aż tak daleko nie mam przynajmniej.
To robimy jak zwykle, że ty jedziesz, a ja no.
Tu.
Chyba my tym tutaj jedziemy, tak?
No, to tym autem będziemy jechać. Dobra. Dawaj, chodź do biura, chodź do biura.
A no, no, sorry, sorry. Już myślę, no.
Czekaj chwilę. Dobra, chodź. <clears throat> Dobra. To dobra, będziemy musieli spakować tutaj to, dobra. Tutaj to będziemy musieli, dobra, chodź. <clears throat> Nie wiedzieliśmy o tym, dobra? Nie było sprawy. Czekaj.
No.
Musimy coś takiego zrobić.
O.
Dobra. Tutaj to. Dobra, to ten. Bierz paczki do ZX i do ZX i patrz tutaj ten adres, dobra? A w sumie ja będę kierował. Tutaj ten ZX, jakieś tutaj te zabawki, o tam chyba są. Dobra?
No dobra. Ej, poczekaj, a ty masz te paczki mi zaraz dasz, tak? Czy jak?
Nie, ty je spakujesz do auta.
Dobra, wchodzimy. Poczekaj, sorry, sorry.
Spakowałeś?
No, jest wszystko spakowane.
Dobra. Oby nas policja nie zgarniała, bo ja jeszcze nie mam skończonych prawa jazdy.
A numer 15 to nie jest przypadkiem na drugim końcu ulicy, miasta? <clears throat>
Nie, my tutaj, my odwozimy o tutaj o te paczki, a oni to po prostu biorą. Czekaj.
A. Dobra, otworzyć tutaj garaż.
No. Chyba nam
Czekaj. Dobra.
otworzyli.
Zaparkuj.
Dobra. <clears throat>
<clears throat>
Dobra. Otwieram bagaż. No.
Tutaj ładujemy. Tutaj dajemy.
Dobra. Dobra.
Ładujemy.
No to na pewno. Czekaj. Tutaj napiszę taki list. Napiszę, nie?
Ta poczta została ten.
Daliśmy paczki to od Zedexa. No. Chodź.
Dobra. To zostawiamy czy bierzemy ten?
Co? To auto bierzemy.
Bierzemy.
To jest to nasze auto.
Ty kierujesz.
Do paczek. No.
No ej! No ej!
A, nie zobaczyłem. Dobra.
No. Za tą pocztę ile dostaliśmy kasy?
Nie, przeliczę. Jak będziemy już w domu.
Czy może na końcu roboty, bo mamy jeszcze paczki do wożenia?
Chyba jeszcze nie. Nie wiem. Ja zapomnieliśmy, kurde. Zamknąć. Czekaj, chodź, sprawdzimy. Chodź. Dobra, zamykamy.
No.
Sprawdzimy w biurze. Dobra. Czekaj, jakie tu... A, te papiery. Patrzę. Pokazuje, że nie ma.
Już nie ma więcej?
No, bo te reszta to dla innych pracowników są.
No.
Nie w tą stronę. Dobra.
<clears throat>
Tutaj... Co to jest? Nie. Dobra. To chyba na tyle.
To wracamy do domu raczej.
No, raczej musimy wracać do domu, późno jest. No nie późno, tylko...
A pisało, ile kasy dostaliśmy?
Czekaj, SMS mi przyszedł. 350 pokazuje.
To idealnie, to no. To 850 na dzisiaj.
No. No, jakiś motor pierwszy może kupimy zamiast auto.
Na paczki?
No. Nie, nie. Na paczki,
Czy takie ogólnie?
no takie ogólnie, wiesz,
No bo tutaj nasz dom to się podoba, ale to chyba raczej auto, bo nie mamy jeszcze tylko oprócz tego tira. Czy tam no.
No.
To jaki bierzemy? Jakie auto, motor?
Ale
Co myślisz?
No auto. Auto, auto.
A,
A może ciężarówkę? Zapłacimy dla naszego szefa te 350 i potem dostajemy tą ciężarówkę. Pamiętasz, jak gadaliśmy o tym?
no.
No, czekaj, to jest ci jeszcze spłacę te nasze, te, no te od tego, od domu, te takie, wiesz, długi, te.
No.
Dobra. 50, dobrze, że tanio. Dobra, spłaciłem. No teraz to sobie pogramy, czy nie?
No to skoro, że tak 800, 850 i tam 50 za ten, to 800 teraz mamy.
No.
Zamknijmy save na razie i no chyba sobie pogramy, tak?
No, dobra, to ja już przygotuję wszystko, a ty tutaj możesz już tam poleżeć i to tak, no.
Dobra.
Dobra. <clears throat>
Dobra, to nara. Pa.
No.